Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj będzie zupełnie coś innego niż zwykle, niż magazyny, pompy ciepła, etc., etc. A mianowicie temat monitoringu kamer. Tak za mną to chodziło, chodziło, aż wreszcie, że tak powiem, dojechało. Mamy tutaj, słuchajcie, taki zestaw. O, tu będzie prościej. Zestawik taki mamy. System kamer bezpieczeństwa. Powiem wam, no nie wiem, co to znaczy. 10H. Ja nie jestem specjalistą, ale w HD 5 megapikseli. Ważne, że było, że kamery są na WiFi. Można i też po kablu oczywiście, ale są na WiFi. To jest dla mnie ważne, dlatego że jak widzicie, tutaj są 4 kamery, tutaj są 3. Czwarta już, bo lekkie testy były. Czwarta jest tam. O. I do tam, o, tam, tam, tam i tam nie było możliwości kabla przeciągnąć. Także będą testy, jaki jest zasięg, bo tutaj ogólnie mam dużo żużlu, a żużel WiFi nie lubi pustaków żużlowych, także kamery będą i z jednej strony, i tutaj na górze. Będzie zabawa, zobaczymy, czy tutaj z tego miejsca, z bunkra akurat, nawet jak zasięg tu w bunkrze ginie, czy to WiFi się przebije po prostu i pozbiera te wszystkie kamery. Później te, co dam radę, to zrobię po kablu, żeby tam nie zrywało ani nic. Ale na razie z czym mamy do czynienia, że tak powiem. I tak, taki zestawik, słuchajcie, jak widzicie tutaj mamy, lecimy w dół. Ja tak, że tak powiem, tutaj po łebkach trochę polecę. 24/7, niestety nie ma w środku dysku w tym. Ja dziś muszę stary swój dysk 500 megabajtów, gigabajtów, gigabajtów to gdzieś znaleźć, a jak nie, to po prostu trzeba będzie kupić 1 tera i już. Wodoodporność IP66. Lecimy dalej. Można mówić, oczywiście można, jak widzicie tutaj można do niej mówić i ona do Was będzie gadać. Wszystko przez aplikację, czyli sobie każdą osobno podglądacie przez aplikację, sterowanie, cała reszta. W moim wypadku ta kamera jest poza siecią, to jest tylko wyspa, dlatego jest rejestrator i to w ogóle nie będzie spięte z żadnym internetem. A mi ktoś tam nie grzebał, nie patrzył, co gdzie mam. Ogólnie jedną kamerę mam, ta jest spięta z internetem, o, ta jest spięta z internetem, a ta tylko bunkru pilnuje tak naprawdę. A tak nie, mi nikt nie zagląda na podwórko. <clears throat> Także to będzie taki online'owy temat i działa to elegancko online, że tak powiem. Offline, nie online, offline. Widzicie, tak to jest, jak ktoś się bierze, nie ma pojęcia. I dalej tutaj mamy różne właśnie podążanie, detektory jakieś, połowy pewnie nie będę używał. Nawet syrena jest, bo przypadkiem ją uruchomiłem.
Wyje jak durna. Można dopiąć do tego rejestratora 8 kamer. Zaraz wam tu albo to wam pokażę, co tam z tyłu jest ogólnie. Z tyłu mamy wejście audio, wyjście audio, czyli jakiś głośniczek. VGA, czyli o, ja mam stary monitor, o, naklejka też jest w zestawie. Mam stary monitor, to sobie go podepnę. HDMI, WLAN, dwa USB. Jeden USB jest tam do myszki, drugi do czegoś tam, no i zasilanie. Oj, gdzie lecisz? Dobra, to się rozleciał i tyle będzie z tego wszystkiego. I dalej co tu mamy jeszcze? Oczywiście oświetlenie. O, właśnie zobaczę, pokażę Wam, jak w nocy ta kamera widzi, bo dużo jest różnych, chociaż czytałem, dużo jest komentarzy, że kiepsko w nocy widzą. No pierwszą nockę tak miałem średnio zarzuconą i powiem Wam, nie było źle. Ja tam mam od garażu do drogi ze 20 metrów i powiem Wam, nad bramę było widać. Zoom tu jest tylko cyfrowy, nie ma optycznego, no to za te pieniądze to sorry. No, nie spodziewajmy się nie wiadomo czego. Także tak to tutaj z tego wygląda. Czyli mamy rejestrator, mamy zasilacze do rejestratora, mamy zasilacze do wszystkich kamer. Bardzo długie przewody są w zasilaczach. Powiem Wam, tu ze 3 metry chyba tego przewodu jest, także fajnie. Ja już sobie wszędzie popodciągałem zasilanie. Myszkę mamy oczywiście tutaj. Tu za chwilę wszystko popodłączam. Jeden kabel ethernetowy, jeden kabel USB. Instrukcja, nawet w miarę taka fajna, czytelna. Ale powiem Wam, odpalanie tego to tylko OK, OK, OK. Jak chcecie WiFi, to zatwierdzacie, jak nie, to dajecie dalej OK. Każdą kamerę podłączacie do prądu, ona automatycznie się łączy. Nic nie trzeba robić. Ekran Wam się pokaże, a z automatu się kamery łączą i nie ma żadnego problemu. Chyba że nie ma zasięgu WiFi, to się nie połączą. Także bardzo fajnie, nic, nie trzeba nawet zatwierdzać. Jak już macie jedno hasło, kamery się połączą i później to działa. Ale później jak zobaczyłem, że trzeba kliknąć w którąś kamerę, no to jak była wpięta czy wypięta, to jednak chciało jeszcze raz hasło. Także to hasło sobie tam jest zapisane, ale jednak dobre, bo gdyby ktoś z zewnątrz chciał do tej kamery się dostać, to hasło jednak no, w porządku. Ogólnie tak jak widzicie, do ręki kamera w każdą stronę, 360 stopni. Kabelek mamy tutaj zasilanie na... Kurde, to co tu jest? Nie wiem. A, tu jest jakiś, może to reset jest, już tam nawet nie wiem za bardzo. Ethernetowy przewód. Ja się będę bawił, będę się uczył zakuwać te przewody. Sprzęt sobie kupiłem do zakuwania. Te wszystkie testery, nie testery, także będę się później uczył. Na razie po WiFi. No i tutaj mamy zasilanie z tych zasilaczy. No i dobra, słuchajcie, biorę to, że tak powiem, biorę to, spinam w miarę mniej więcej. Wieszam kamerę, bo już gniazdka mam porozmieszczane, tylko powieszam kamery. No i zobaczycie, jak to wygląda <laughs> na monitorze tak naprawdę. Dobra, do roboty.
Sprzęt odpalony. Uruchomiło się z automatu. Znalazło kamerę. Także zobaczcie, tutaj mamy 16 kanałów. Tam 8 kamer podpiętych, można, <laughs> ale tu widzę aż 16 kanałów. Może to jakaś po prostu opcja jest już na wszystkie. Tutaj na dole mamy, sobie wybieramy jak chcemy, które nam się podoba. Ja spróbuję, może mi się uda jeszcze tą dopiąć, powiem Wam. Na razie nie kombinuję. Na razie jest układ taki, czyli standardowy będzie 4 kamery, czy będzie podzielono na 4. I tutaj cyk, można sobie cały ekran pogrzebać. Dźwięk, na razie dźwięku nie mam, bo nie mam żadnego głośnika. Digital zoom, no tak. A nie wiem właśnie, o co tu chodzi za bardzo jeszcze. Dobra, ja się tym pobawię, to dam Wam znak. Mogę się zalogować, ok, ok. A, bo on mi tutaj pokazuje. Dobra, tu się pobawimy. No to jest zoom po prostu, no, cyfrowy, nie? Tutaj nam zdjęcie pokazuje, gdzie co jest. Przestawiamy, no i cyfrowy, także nie ma co tu szukać. Tutaj mam monitor też Flatrona. Ja nie wiem, czy on jest HD. <laughs> Tak naprawdę. Także może monitor też troszeczkę to wszystko psuć. Ale powiem wam, tak jak ja patrzę, no to elegancko to zaczyna wyglądać. Pełen ekran, przestawianie kamery. Możemy sobie przestawiać, gdzie nam pasuje, góra, dół, na boki. Tutaj będą, o, już wam pokazuję. Zaraz się przejedziemy w tamto miejsce. Zoomujemy. Właśnie jak to się wyłącza. A tu jest zoom. A, z tej pozycji nie mogę zrobić nic. Ja się tego uczę tak na spokojnie. No dobra, okej. A, don't. Nie pytaj mnie więcej, tak? Uda się to miejsce tutaj. O, uda się. Zobaczymy, ile się da. Tyle. Jeszcze. O, jeszcze jest. Cyk, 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 cyk. Tu. Ach, za daleko. W niebo poszedłem dziś. O, tu. O, tutaj będą dwie kamery. Jedna będzie z tej strony, druga będzie z tamtej strony. Żeby właśnie patrzyły na całe podwórko jeszcze z innych stron. I tak, jak to wyłączyć? Dobra. Biorę, przestawiam tą kamerę tak, jak miała być i zapinam resztę i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No ale powiem Wam, jak na razie bardzo fajnie to wygląda.
No i finał. Elegancko. Także <laughs> tutaj na tym ujęciu widać tamte kamery, które są tam dwie, czyli widać tą, tą, a na ujęciu z tej, no tutaj prawie widać tamtą kamerę nad garażem, czyli ta ma ten obraz. Tutaj będę miał widok na wjazd, ten wjazd. To pasowałoby je poprzestawiać kanałami może, żebym miał tą tutaj koło wjazdu, a z drugiej strony to tak naprawdę nie ma za dużego znaczenia, ale powiem wam nie, no spróbuję, bo to się je chyba można pozamieniać kanałami i wtedy bym miał tak jak jest faktycznie, bo tu pasowałoby, żeby to było tu, to tu. Dobra, spróbuję to jeszcze pozmieniać. Powiem wam, bardzo fajnie to się zmienia. Tu się wchodzi na Channel Shorts, czy jakoś tak. I wystarczy, mnie interesowało właśnie, żeby ta była pierwsza, później tutaj ta druga. No tak jak w kołu było, ta trzecia, czyli wystarczy, że kliknę na tą, przeciągnę tutaj. Przed chwilą to działało. O, jest, tak czy nie? O nie, jeszcze raz. Może trzeba jeszcze raz wejść. Dobra, cyk. O, niech sobie... A, właśnie, dobrze. Mamy OK. I teraz przeciągnę stąd tu. O! Teraz jest elegancko, bo mam tak jak idą po kolei. To jest od wjazdu, później ta, później ta i na końcu jest ta. Także mam tak ładnie w kółeczko. Czyli teraz by jeszcze gdzieś... Ok. Zmienimy mu na ten. O! Teraz jest super. To mi właśnie chodziło, bo tu mi będzie wjeżdżało i tu jest też ten wjazd od razu. A tutaj mam... A, kurde, nie. Muszę jeszcze zamienić te dwie. To mi akurat nie pasuje. Albo mi się nie zamieniło. Powiem wam 1, 2. Nie, 3, 4 miało być, tak. Okej. A jednak nie, jednak muszę to zrobić odwrotnie. Bo to jest też odgarażowa, to musi być tu, a to pasuje, żeby było jednak tutaj. Także jak widzicie, widać elegancko. Sprzęt jest, dysk gdzieś muszę wygrzebać, jak nie, to trzeba po prostu kupić. Finalnie to będzie ta, ta i ta będą na kablu jeszcze, żeby tu nie było jakichś nieścisłości. A, jeszcze temat, zobaczcie, tutaj mamy, ja jestem tu, w tym miejscu, także tutaj jest zasięg elegancki, jest jedna ściana. Do tych dwóch jest tu, o, to praktycznie płyta są do góry. A do tej, to słuchajcie, mamy tak, jedna ściana i tu podwójna, później jest druga ściana.
Tutaj jest druga ściana albo drzwi i ona jest aż tam za trzecią ścianą tak naprawdę. Czyli ma tutaj, no ma trudno. I taki zasięg jest już na słowo honoru. Widać już tylko kropeczkę. Ja bym jeszcze tu drzwi zamknął. No zobaczmy. Zamknę drzwi. Przeważnie są zamknięte. To... Ale jak drzwi zamknąłem, to akurat odblokowałem tutaj sygnał. Także no ciekawe, ale one będą po kablu, także jest ok. Powiem wam, jak za taką kasę, to no bez roboty praktycznie. Na WiFi to działa elegancko. Na bieżąco będzie już później leciało. Ja mówiłem, sprzęt sobie jeszcze tutaj dokupiłem. Tutaj sobie takiego switcha, bo to trzeba będzie te wszystkie sygnały pozbierać jakoś do kupy. Monitor ogólnie ma być na górze w kuchni założony. To też muszę polecieć kablem ethernetowym. Jeszcze sobie tutaj dokupiłem właśnie praskę, końcówki tego. Kolega mi jeszcze tutaj całe wiadro końcówek dał, tylko muszę przynieść z auta, tester. Że no będę się tego uczył na bieżąco. No i tyle, co wam będę więcej opowiadał. Działa bez problemu. Uruchomienie proste. Ja sobie dałem radę, to jest bardzo proste, ja w tych tematach nie za bardzo. Link w opisie, standardowo. I co? Ja tutaj to w miarę <laughs> idę trytkami połapać, żeby to wiatr nie pozabierał przewodów. Tam gdzie przewierty, muszę to zrobię przewierty. No i tyle, szukam dysku, jak nie to kupuję dysk. I lecimy z tematem dalej. I widzę, że chyba jeszcze kamer dokupię, bo już będzie mnie interesowało jeszcze z tyłu, żeby na tracker sobie, słuchajcie, patrzeć. Jak na razie to tutaj mam tylko taki podgląd na trackerka. Dajmy na większy cyk. O. Tego widzę. 3, 8, 5 w miarę widzę. Jak sobie przesunę, to będę widział całość, piątki nie widzę. Czyli jakbym tam kamerę z drugiej strony, to szopa idzie do rozebrania. To będą panele. Jakbym tam kamerę sobie rąbnął tam na rogu, to by mi cały ogród z tyłu ogarniała. A może i sygnał by jeszcze łapało tak po prostej. No zobaczymy. Jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to się nie uda. Fajny temat. Działa. Prosty w obsłudze jak budowa cepa. Jak ktoś tam chce sobie już cuda na kiju wyprawiać, to zapraszam do instrukcji, bo jak dla mnie to ma tylko monitorować i nagrywać. Tyle. <laughs> Cała historia. Prawo, lewo, zoom jest jaki jest. Wykrywanie twarzy i cała ta reszta sobie tam można już, nie, wykrywanie ludzi bardziej. Ja sobie nie dam wykrywania, bo jak mi pies będzie ganiał po podwórku, to te kamery będą chodzić jak głupie w tej i we w te, także to dla mnie nie ma sensu. A, właśnie, jeszcze poczekamy na noc i pokażę wam, jak to w nocy lata, bo wam pokażę, jak to lata w nocy. Także czekamy do nocy i kończymy tą męczarnię.
Dobra, centrum dowodzenia gotowe. Nawet głośniki stare znalazłem <laughs> z kompa. Coś to słychać. Także tak to wygląda w nocy. Już jest ciemna noc. 17:27, tak jak tam widać. Także na tą porę roku ciemna noc. I tak, wejdźmy sobie tutaj. Bo to jest najlepszy temat odległościowego właśnie. I widać do bramy elegancko. Tutaj <laughs> widać podczerwień tamtych kamer. I tak przy okazji jeszcze tutaj takie, no najważniejsze tak naprawdę. Teraz będzie na diodach. No, diody rozświetlają. Nawet pies się obudził. Dosyć mocno. Niestety tam już nie widać. Czyli jednak lepiej jest, jak jest podczerwieni oświetlenie, bo wtedy wszystko widać elegancko. I tak, moment, bo już jeszcze się trochę gubię w tym wszystkim. O, jest. Cyk, cyk, cyk. Super, widać elegancko. W każdą stronę podczerwień. Tu też kamerę widać właśnie, że świeci podczerwień, tu, że świeci podczerwień. Tu się to wszystko odbija. Także tak to wygląda. Także tak to wygląda. Jak dla mnie, nawet bez dysku, bez niczego, żeby wiedzieć, czy ktoś wjeżdża, czy nie wjeżdża, bo niestety od kuchni, od salonu okna są tylko i wyłącznie na drogę. Także jak cokolwiek się działo, trzeba było i z jednej, z drugiej, latać od okna do okna. Teraz jest po prostu jest wygoda. Psy szczekają, to sobie luknę, od razu wiem, czy ktoś przyjechał, czy szczeka tak w powietrze. Człowiek na darmo nie chodzi. Jak znajdę dysk, to założę. Tak leży i tak leży, to niech się kręci. No i powiem wam, to WiFi jednak robi robotę, nawet przez dwie, trzy ściany. Tam na górze też widzę, że sygnał z tej kamery, co jest na garażu, to taka ledwo ta kropeczka jest, ale nie zacina. Idzie to w miarę płynnie. Także no, powiem wam, nie jest źle. Cena też nie jest jakaś straszna i tragiczna za taki zestaw. Także jak tam chcecie, do linku wpadajcie. A ja co? Ja się biorę za kolejne projekty, bo dalej się tego zbiera. I lecę z tematy dalej. Także szczęścia, zdrowia, pomyślności, trzymajcie się i cześć.